Dzień dobry kochani w kolejnym vlogu. Ten vlog pewnie wjedzie w piąteczek. W zeszłym tygodniu nie było vloga, słuchajcie, i to w sumie dlatego, znaczy był, ale we wtorek, więc w sumie czekacie cały tydzień, nawet dłużej na kolejny vlog, ale w zeszłym tygodniu wyjechałam do Łodzi. I była to wizyta związana z tym, że jestem chwilę przed porodem, przed rozwiązaniem. Dlatego musiałam pojechać do swoich lekarzy, ogarnąć swoich specjalistów, do których tam chodzę od lat i wiedziałam, że muszę wykonać te badania przed porodem i chcę to zrobić u swoich lekarzy sprawdzonych. Musiałam odwiedzić swoją rodzinę i swoich znajomych, bo wiedziałam, że kolejna wizyta w Łodzi już będzie z naszą córeczką i też nie wiem, kiedy to będzie, bo nie wiem, jakie dziecko nam się urodzi, czy grzeczne, czy będzie raczej płaczliwe, czy nie będzie lubiło jeździć samochodem i nam szybko tej podróży nie pozwoli odbyć do mojego <laughs> rodzinnego miasta. Nie wiem kompletnie, czego mogę się spodziewać, dlatego wolałam pojechać teraz, zamknąć wszystkie moje sprawy, ze wszystkimi się poprzytulać i powiedzieć, żeby czekali na mnie w przyszłym roku. Ja od rana mam w sumie taki dosyć pracujący dzień, bo musiałam ogarnąć troszeczkę mieszkanko po mojej nieobecności. Nie wiem, czy wy też tak dziewczyny macie, ale mam wrażenie czasem, że mężczyźni nie widzą pewnych rzeczy. Nie wiem, rzuconych gdzieś skarpetek, które im w ogóle nie przeszkadzają, niewstawione pranie, albo po prostu nieodkurzone mieszkanie. No ale nic, kocham Wojtka i tak, więc dobra. Więc ogarnęłam, posprzątałam, wstawiłam już dwa prania. Teraz siedzę przy kompie, odpisuję na maile, bo troszeczkę się tego przez kilka dni mojej nieobecności nagromadziło. Ja w Łodzi powiem Wam, że miałam taki czas, kiedy w ogóle nic nie nagrywałam. Nie nagrywałam nic na vloga. W ogóle nie było mnie na Instagramie, nie dodawałam żadnych relacji. Chciałam ten czas spędzić trochę bardziej z rodziną i z przyjaciółmi, skupić się na tym, że tam jestem i na tym, co muszę zrobić. Na weekend do mnie dojechał Wojtek, bo rodzice mieli rocznicę ślubu i też wiedzieliśmy, że to jest nasze ostatnie spotkanie z rodzicami przed porodem, bo rodzice dopiero do nas przyjadą na Wigilię, więc przez 2 miesiące się nie będę z nimi widziała. Nie zobaczę już mojego rosnącego brzucha bardziej, a i tak już jest taki, no powiem Wam, ładny, ładny. Jestem ciekawa, jak pójdę teraz 4 listopada do lekarza, co mój lekarz mi powie i jak nasza córeczka już urosła ponownie od ostatniej wizyty. Jestem bardzo ciekawa. I powiem Wam, że pomimo, że widzę, że waga mi w końcu poszła do góry, więc idzie do góry, bo ja, tak jak Wam opowiadałam wcześniej, schudłam na początku ciąży, a teraz zaczyna już iść do góry. No ale jestem w 8. miesiącu, więc jakby To chyba normalne, że już nie będę stała w miejscu. Natomiast widzę po ubraniach i po tym, jak się też mierzę, że oprócz tego, że brzuszek mi rośnie, nic innego mi nie urosło. <laughs> Co mnie bardzo cieszy, sobie zapowiedziałam, że jak urodzi się mała, to jak tylko dojdę do siebie i będę mogła już zacząć ćwiczyć, to wracam do swoich treningów, wracam do swojego aktywnego trybu życia i to bardzo aktywnego trybu życia, bo bardzo za nim tęsknię i przed ciążą nie prowadziłam go, nie mogłam go prowadzić. Jakby też myślami i sprawami byliśmy gdzieś indziej i było dla nas zupełnie co innego ważne niż to, czy ja trenuję nadal boks, czy trenuję nadal crossfit, czy zapisać się na moje ulubione przełajowe biegi. Nie, jakby priorytetem było dla nas co innego, a teraz już wiem, że jak mała będzie na świecie, to tak, zamierzam znajdywać czas dla siebie, kochani, tak. I nikt mi nie powie, że to jest to niemożliwe, bo ja udowodnię, że jest. Powiem Wam, że też jak wczoraj wróciłam z Łodzi, to no, powiem Wam, że wstawanie czasem jest dla mnie tak ciężkie, że jak wstanę, to muszę od razu wziąć oddech. Nigdy nie myślałam, że naprawdę noszenie brzuszka w 8 miesiącu ciąży sprawia tyle trudności. Ale już wiem, przekonałam się. Więc wróćmy do tego, co chciałam powiedzieć. Jak wczoraj wróciłam z Łodzi, to czekała na mnie ogromna paka, bo znajoma Wojtka dała nam po swojej córeczce, która również się urodziła w takim samym terminie, jak się ma urodzić nasza. Rok temu dała nam pełno ubranek, słuchajcie, i ja po prostu przeglądałam wczoraj te ubranka, sukieneczki, body, nie body, leginsiki. Selekcjonowałam na ciemne, jasne, żeby to wszystko wyprać, wyprasować i powiem Wam, że jest tego taki ogrom, taki ogrom, że jak zamówię coś, jeszcze ja, sobie przez internet dla dziecka, albo wejdę do jakiegoś sklepu pooglądać body, albo z nim, nie daj Boże, wyjdę z tego sklepu, to zrobię sobie karę, bo mam chyba, mogłabym trojaczki urodzić i miałabym w co je ubrać. No proszę, to są właśnie moje rzeczy do wyprania. No i co? Będę jutro to prać, bo dzisiaj mam całą suszarkę naszych ubrań, więc już nawet nie miałabym gdzie powiesić. I ja piorę, słuchajcie, w takich płynach. Tutaj mam mleczko do prania do kolorów, tutaj mam płyn zmiękczający do tkanin i mam jeszcze taki do białego. I jeszcze Wam pokażę jedną fajną rzecz z tej firmy.
Odplamiacz. Bardzo fajny odplamiacz ze szczoteczką. I ja powiem Wam nawet, że parę rzeczy odplamiłam mi albo Wojtkowi. On jest bardzo dobry, szczoteczka wygląda tak, więc nakładam sobie, biorę tam jakiś kawałek materiału, co mam tam do odplamienia, wylewam to tą szczoteczką tak trz, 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 trz. Jeżdżę po tym materiale, potem wrzucam do prania i powiem Wam, że bardzo fajnie on mi się sprawdza. Dzień dobry. Jest 6:30, a my jedziemy załatwić pewne sprawy. Mój mąż jeszcze śpi, więc ja będę mówiła. Najpierw jedziemy do salonu Toyoty oglądać auto dla nas. Juhu. Tak, ja się bardzo cieszę, bo jedziemy oglądać furkę. Jak się nam sprawdzi te warunki, to bierzemy Toyota Corolla. A potem prosto z tych jedziemy do Gliwic, do naszej kliniki zębologa, czyli do stomatologa naszego, bo ja dzisiaj zdejmuję nakładki. Już przez ostatnie 10 dni nosiłam ostatnią nakładkę i jedziemy sprawdzić, czy wszystko jest zgodnie z planem. Czy mój mąż jest podekscytowany?
Czym?
No, jedziemy na próbną jazdę.
Nie, Aguś, nie jestem podekscytowany.
Serio? To ja się chyba bardziej jaram tym samochodem.
Serio. Bo to nic nie jest pewnego.
No ale jedziemy sobie obejrzeć na próbną jazdę, nie wiadomo. Patrzcie, jakie ładne widoki z rana. Przepięknie to wygląda. I jesteśmy! Ja się cieszę, jakbyśmy po ten samochód już przyjechali, naprawdę. <laughs> Ale ja czuję, że my go weźmiemy.
No wiem.
Wciskamy, żeby odpalić samochód, noga na hamulec. Wciskamy start.
Okej.
Teraz ruszyć.
S, P, C.
Tak,
Wojciechu, jak po jeździe?
Dobrze.
Bo mi się jeździło super. No i idziemy z ofertą i będziemy myśleć, co Wojtunia?
Cały weekend myślenia.
Cały weekend myślenia. Tak, a teraz wam pokażę moje wymarzone auto, które kiedyś, kiedyś na pewno sobie zakupię.
To czarna, cudeńko. Kiedyś będzie moja. Jedziemy! Kolejny nasz przystanek to klinika. Więc jesteśmy już pod.
Baronem!
Tak. Wchodzimy i jesteśmy lekko spóźnieni. Przepraszamy bardzo.
Tak leciutko.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Ale no, korki, korki. Szybko.
Szybko.
Szybko. I jest nasz Baron Klinik.
To jest nasza pani Magdalena, która przeżyła niejedno z Agą.
Masakra to była.
Proszę do kamery. Jak się współpracowało z Agą?
Bardzo trudna pacjentka. Bardzo trudna. Trzeba było mieć mocne nerwy, mocną rękę.
I mocną rękę, otóż to.
Mocną rękę. Tabletki uspokajające nie działały.
Pani Magda czasami mnie już puszczała na ten fotel, żebym ja użyczył swojej ręki.
A Aga ściska mocno.
Przytulałyśmy się.
No ale z pewnych względów, co wszyscy wiemy, nie mogła mieć znieczulenia, dlatego, prawda?
A przecież tu ją nic nie bolało, Wojciech.
Oj, tam chodzi nam o jakieś takie...
Tutaj się nic krzywda nie dzieje. Proszę, jakie piękne zęby równe. Oprócz jednego, który się nie wyprostował.
Tusiu, już po.
Już po wszystkim.
Idziemy sobie, ale wrócimy niedługo. I nasza wizyta na Śląsku zakończona.
Jedziemy do domu, a raczej do pracy.
Tak, Wojtusia zawożę do gabinetu, a ja wracam do domciu. W salonie Toyoty wszystko ogarnięte. Musimy z Wojtkiem przemyśleć dwie oferty, porównać oferty i zobaczymy, ale zastanawiamy się nad autem właśnie w Toyocie, w leasingu oczywiście, na firmę.
Porównać oferty.
A u Baron Clinic był skan zębów i ząbki się pięknie wyprostowały i jeden z ząbek chyba dlatego, że ma, nie wiadomo co ma,
Mocny korzeń.
a, mocny korzeń, nie przesunął się o tyle, ile lekarza by satysfakcjonowało. Dlatego też zostały mi domówione nakładki. Nie wiem dokładnie ile, ale kilka tak naprawdę.
Obliczą.
Obliczą, bo zrobili skan zębów i teraz wysyłają to do tego Invisalinera.
Tak.
No i mam dzisiaj jakieś problemy z myśleniem.
Nie, kochanie, tak normalnie jest już u ciebie.
No tak, w ciąży tak jest. I co z tego?
Skręć w prawo.
Dlatego czekam na nakładki, mają mi jak najszybciej przesłać. Sprawdzili też mi ząbki, bo to też do karty ciąży potrzebne jest, aby sprawdzić uzębienie i czy nie ma żadnych stanów zapalnych przed porodem. Więc dostałam zaświadczenie, że jest wszystko w porządku. No i co teraz, kochani? Wracamy do domu, jedziemy do Krakowa. Z takich lekarzy jeszcze przed porodem został mi okulista, dlatego że ja noszę soczewki, więc muszę odbyć wizytę u okulisty.
Za 600 metrów skręć w prawo.
To chyba to w grudniu jeszcze zrobię. Zdążę, może nie zdążę, zobaczymy. I jeszcze USG piersi muszę wykonać. A tak to już sama krew tak naprawdę. I końcóweczka.
I czekamy.
Czekamy.
Czekamy. Czekamy na ciebie, dziecko drogie.
Córunio. Tak. Ech, więc fajnie. A na pewno już myślę, że, bo może te nakładki, nie wiem, mają mi wysłać pocztą, czy ja mam po nie przyjechać, nie wiadomo jeszcze.
No, chyba będziesz musiała przyjechać.
Nie dograliśmy tego w sumie. Ale taka kolejna wizyta, chyba już ostateczna w Baron Clinic, to już będzie z naszą małą córejką. Prawda?
No i miejmy nadzieję, że w nowym samochodzie.
To może być właśnie pierwsza jazda dłuższa naszego dziecka i pierwsza jazda dłuższa naszego samochodu. Bo jeżeli auto wybierzemy z Toyoty, to mamy do odbioru dopiero pod koniec grudnia.
Tak.
Skręć w prawo.
Jest bardzo fajnie, cieszę się, że udało nam się za jednym zamachem na Śląsku ogarnąć te dwie sprawy, bo to były dla nas bardzo ważne sprawy.
Następnie skręć w lewo.
Piękna pogoda jest, naprawdę świeci słoneczko, jest przecudownie. Ja taką jesień naprawdę kocham. Cudownie. Wczoraj byliśmy z Wojtkiem na spacerku i też po prostu no, świeci słońce, te liście kolorowe i w ogóle i piękna pogoda, cieplutko, więc
Skręć w lewo.
Więc pozdrawiamy Ślązoków.
tak, pozdrawiamy, ale wracamy do siebie na Małopolskę. Ja wróciłam do domu, Wojtka odstawiłam do gabinetu i podejmuję się prania tego. Nie wiem, czy wejdzie mi to za jednym zamachem do pralki. Podejrzewam, że nie. Uwielbiam. Ach, mogłabym okąpać się w tych płynach, wiecie? Start. I jeszcze Wam coś chcę pokazać. Wojtek wczoraj albo przedwczoraj, nie pamiętam kiedy to było, dostał od koleżanki, słuchajcie, przepięknego królika. Chyba to będzie pierwsza. I to jest na pewno pierwsza maskotka naszego dziecka, ale chyba będzie ulubioną maskotką naszej córeczki. Bo zobaczcie, co za cudo. Króliczek. Króliczek dziewusia czeka na naszą córeczkę. A tutaj kupiłam już, wiecie co, bo my będziemy używać takich chusteczek, gdzie no prawie 100% to jest sama woda, bez żadnych syntetyków, zapachów i tym podobne. Mają rewelacyjny skład i właśnie wczoraj byłam w Rossmannie, kupiłam 3 opakowania tych chusteczek, bo są na promce, więc jak ktoś chce, to polecam kupić, bo nie wiem, ile jeszcze promka będzie trwała. W ogóle myślę, że uda mi się, słuchajcie, nakręcić już film w przyszłym tygodniu takiej wyprawki, co kupiłam dla naszego dziecka z kosmetyków. Powinnam już wszystko mieć, więc nagram to. Myślę, że też uda mi się już nakręcić, bo będę pakowała torbę do szpitala, więc spakuję ją z Wami, pokażę Wam, co ja zabieram, co ja zrobiłam, jaką zrobiłam selekcję rzeczy, które uważam, że będą mi potrzebne w szpitalu. Jeszcze 4 listopada, tak jak Wam mówiłam, idę do lekarza. Lekarka moja też ma mi dać listę Co powinnam mieć. Więc myślę, że kolejny vlog może być już taki bardziej dla przyszłych mam. Może Wam pomogę albo Was zainspiruję. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga i do zobaczenia w kolejnym.